Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Amok i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Max Payne. Gramy dalej. Pyk. Samo się zrobi, czym będę musiał sterować. Oczywiście, że ktoś przyjdzie, bo przecież to by było za łatwe, gdyby nikt nie przeszedł. Dobra, zapiszmy. A to ja to popsułem. Lol, nie mogę tego teraz ruszyć. Szkoda. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. Oczywiście zapiszemy. Trafiłem go w głowę i nic mu nie jest. Lol. Debilstwo. Czy ja to już zebrałem stamtąd? Nie! Ja ich nie, nie wykończę w taki sposób. On ma tylko tego, to wykończę go. Trochę trudne to jest. Ale co poradzić? Coś może być. Właśnie. Painkillery. Ciągle zapisuję. Jak już zapisywać, to lecieć w ciągłym rytmie. I nie włączyłem stopera. Tak myślałem, może o czymś zapomniałem. Tam nic. Lol. Tam nic nie ma. Dam radę wejść tutaj? Dam. LOL! Ja to miałem zrobić. A, zapomniałem, że y, lot kuli. Lol. Tak mnie swędzi. O, dobra. Painkiller. <gasps> Jak się przestraszyłem ich! Ale ich tu ilu jest, ile ich jest tutaj, lol. Au! Jak mnie palec swędzi, lol. Kto to opuścił?
Ej, ty.
Lol? Lol? Tu nic nie ma. Znaczy, no, myślałem, że tam coś było, ale... What the fuck? No debil. Ja zapomniałem o nich. To nic nie zmieni. Skrypt oczywiście, że to rozwali. F pięć? Za często powiecie mi, za często. Ale tak się już gra. What the f... Nie, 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 nie. On tu jedzie? Czy ja dobrze, to, że to zrobiłem, że to zapisałem? Źle. Dobra, za tu. What the fuck? Teraz mogę zapisać dopiero. Czekajcie, rzucę im granata. LOL! Granata nawet rzucić nie mogę. Łapcie. No. Zginęli, dobra. We dwóch? We dwóch. Spoko, tam nie ma przejścia, tam nie ma przejścia. Teraz tędy trzeba iść. To oczywiście opadnie, jak przejdę. No skąd ty się tu, baranie, wziąłeś? A, to nie zapisałem. No bo przecież. Strzelanie na pałę. No bo przecież. Nie! Trochę mam mało życia. Nie wiem, teraz nie zapisuję.
O, dobra. Teraz mogę zapisać. Sam siebie zabił. Spoko. Debil. What the fuck, co ja zrobiłem w tym momencie? Czy ja tędy przejdę? Nie, to jest jakaś brama automatyczna. Zapiszę tutaj. Ja mogę w sumie zrobić. Nie, no serio?
Max Payne!
Tak, nie, ja jestem in, ja jestem Amok. Nie Max Payne.
List nie wyglądał na pokwitowanie.
Podpowiedź, naciśnij przytrzymaj klawisz E lub Enter, aby...
Rico Muerte nie przyjechał tylko odwiedzić rodzinę. Dowody rzeczowe numer jeden, dwa i trzy. Walizka z forsą, karabin snajperski i koperta z jednym słowem wydrukowanym na kartce luksusowego papieru.
Burmistrz.
To nie wyglądało na mafijne zlecenie. Było zbyt zimne i konkretne.
Tak, zbyt zimne i konkretne. Szkoda, że tego listu nie mogę wziąć. Dobra, mogę zapisać. Mogę się uleczyć. Teraz mogę zapisać. Dobra. Załatwieni. Na wszelki wypadek. Bo, kurde, naprawdę za często zapisuję, no ale to nie jest takie łatwe, jak myślicie, że to jest. Lol. Fuck bitch. Okej, okay, zapisać. Bo później jak się to wczytuje, to jest trochę beznadzieja, że to tak długo trwa. Lol, lol, troll. Aha, dobra, sorry. Mhm, gdzie jestem? Gdzie jest przycisk do otwarcia tego, tego gówna? Aha, spoko. Trzeba po prostu pomyśleć chwilę. Nie no, serio?
I ten bullet time. Dobra. Świetny lot kuli. Yy, Sniper Elite z niego <laughs> chyba skopiowali. Czy ja tędy przejdę? Chyba raczej nie. Ale wolę nie ryzykować. Dobra, tutaj zapiszemy. Bo właśnie dlatego. Jeps. Dobra. No może byś wziął tą snajperkę. Je. Jeps. Jeps. I za każdym razem. Fajnie to wygląda. Spoko, serio? Już tyle? Nie mogę podnieść tego. Szkoda. Wow, wow, wow! Skąd oni to biorą tyle? Tyle ich tu jest? Nie ma serio? Boże, amunicja mi się skończyła. Dlatego. Serio? Tyle musiałem zmarnować tego, aby tutaj przejść. Ta gra powoli dobija, mnie dobija. Nie! Zrobię chwytny plan. Zginie ten, co tam będzie za tamtymi drzwiami. A może i nie zginie. Ile ich tu jest? Do cholery jasnej. Zapiszmy. Bo mało zdrowia przy mnie. Tutaj mam. Jak widzicie, to był znak, jak byk, że podpiera. Musi być podparte, żeby no nie spadło. A ja debil nie, nie patrzyłem przez to. Painkillery! Dobra, możemy się uleczyć i zapisać.
Wow, tu jakieś pomieszczenie z tym. Widzicie, painkiller leży na stole i pistolety tutaj. Myślałem, że to to pomieszczenie, a to nie to, bo przecież nawet na podobne nie wygląda. Kasy nie ma. Rzeczy leżą. Nie mogę tego rozwalać, szkoda. Przydałaby się amunicja do Ingramów, ale dobra, już, już jak już nie ma, to je, nie ma. Zapisaliśmy szybko grę i idziemy dalej. Rozdział trzeci już? Jak dobrze. Brudna woda. Szczury i brudna woda. What the f? Nie wiedziałem, że on może strzelać tędy. Skąd, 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 skąd ty strzelasz? Pójdę sobie po te rzeczy, co tu są. F pięć. Zapiszmy. Skąd on... What the f... Granat. <laughs> Właśnie tak myślałem. Ile ich tu jest do cholery jasnej? Tam, tutaj. Boże, muszę to zapisać. Użyć painkillera. I przejść jakoś inaczej. Dobra, ten zniszczony. To tylko spoko, skąd oni strzelają jeszcze. Nie, no zabił mnie na hita. Serio? F pięć. Teraz zapiszemy. On tutaj jest. Dobra, teraz zapiszemy. Tu jest jakieś przejście. Tu powinno być przejście, a nie mam przejścia, no lol. Musi być jakieś obejście jeszcze do nich.
Rzucimy im ten granat, to może coś podziała. Ale ja lamię. Nawet taką grę lamię. Nawet taką grę lamię, lol. Zamiast pomyśleć logicznie. Nie pomyślę logicznie. Jak go nie trafię nawet w żadne. Żadnym, żadnym pociskiem go nie trafię. On mnie może trafić z tak daleka, ja, ja w ogóle nie trafię go. Ani razu. Dobra, wykończmy sobie tych, tą resztę, co tam jest. Tu poleci granat, tak czułem. Nie, no teraz to w ogóle zginę. Serio? Nie! Jeszcze raz. Granat. Granat. Teraz mnie nie tra- O nie, trafił mnie. Ale zlamiłem. No jeszcze, niech tu przyjdzie jeszcze jeden. Dobra. Zapisać. Ja by nie spaść. Dobra. Nie spadliśmy, teraz tylko aby pozbierać jakieś jakieś ciekawostki. Typu to. Typu ja tu wskoczę i nie wskoczę. Lol. Lol, ale zlamiłem. Ja, ja tu nawet nie wejdę.
Ale amunicję można pozbierać. Jedna dobra rzecz, sensowna. Eee, tutaj nie ma. Wiem, że ja mało gadam w tych filmach, ale wybaczcie mi, naprawdę ja wolę się skupić na grze niż gadać, ponieważ skupienie się na grze jest ważniejsze niż gadanie o jakichś pierdołach, co się dzieje teraz, co ja wam będę tłumaczył, co się dzieje w grze. Nie, po prostu wolę się skupić na grze. Tak, tu jest ukryty, właśnie ukryte rzeczy. Typu jak painkillersy i T P F pięć. Dobra, i w tym momencie ja sobie zapiszę. W tym momencie skończymy, skończymy odcinek, ponieważ minęło już dosłownie szesnaście siedemnaście minut, a ja nie chcę tego przedłużać zbędnie, więc do zobaczenia i na razie cześć. I nie zapomnijcie o Facebooku i o modcie. Łapka w górę motywuje, a subskrypcja mi dziękuję, czy tam łapką w górę motywujesz i subskrypcja mi dziękujesz, więc do zobaczenia i na razie cześć. Yo!